Dzisiaj wycieczka w Beskid Sądecki. Dokładnie w pasmo Jaworzyny Krynickiej, a jeszcze bardziej dokładnie na Halę Łabowską. Ruszamy z Łomnicy Zdroju szlakiem niebieskim. Powiedzmy, że asfalt się skończył, ale na razie jeszcze autostrada i w lesie i nic nie widać. Na dzisiaj najbardziej strome podejście. Niebieski szlak w kierunku Hali Łabowskiej, ale ten odcinek jest najbardziej stromy. Potem będzie jakaś hala Stokarka z widokiem na Tatry, czego się należy trzymać. A potem będzie Hala Łabowska bez widoku na Tatry. Niestety, bo to nie ta strona świata. A tu jeszcze trochę tego podejścia. No, zrobiło się już bardziej płasko. Nie wiem, czy tu zdobywamy jakiś bez nazwy mini szczycik, ale wygląda na to, że pierwsze przełamanie terenu już nastąpiło, a teraz będzie przynajmniej na jakiś czas drugie wypłaszczać ten szlak.
Wyżej będzie lepiej.
Widoczek na Tatry Bielskie.
No, stąd też ładnie widać.
Łomnica. No, pięknie. Very good.
Za ta choinka by trzeba wyjść.
Nie, no to żeby poszerzyło się, mówisz? No, ale to by trzeba było daleko za ta choinka wyjść. <clears throat> No, ale widać kilka szczytów więcej. Baranie Rogi. Między innymi. Pojawiła się hala Stokarka. Prawdopodobnie. Tam z góry powinien być fajny widok na Tatry. Tu jakieś szałasy pasterskie.
Taki szałasik w górach, ale ten w odróżnieniu od kilku innych zamknięty na kłódka. Tu się nie da skorzystać z noclegu. Chyba jakieś prywatne. A to już jest początek Hali Łabowskiej, tak mi się wydaje. Schronisko na Hali Łabowskiej. Ale widać pomnik. Żandarmeria Polskiej Podziemnej Armii Niepodległościowej. <laughs> Przez komunistów w 49. Tam jakieś takie wiaty z tablicami. A tu widoczek na Beskidy spod schroniska i węzeł szlaków zimowych. Tu jest pięknie zimą. Chciałem zauważyć. Idziemy od strony Hali Łabowskiej czerwonym szlakiem, ale teraz tutaj odchodzimy od czerwonego szlaku i będziemy się kierować takimi zielonymi trójkącikami ścieżką dydaktyczną, żeby się zbliżyć do takiej atrakcji turystycznej. Diabelski czy Czarci Kamień. Musimy dojść do niego, idąc za takimi znakami.
Czarci Wierch. Przynajmniej według tej mapy, którą się posługuję. Za chwilę powinniśmy dojść do diabelskiego kamienia, który gdzieś tam jest poniżej. Taka atrakcja turystyczna. Diabelski kamień albo czarci kamień, albo zwoł jak zwoł. Co, co? <clears throat> Nie no, tu gdzieś coś musi być dalej. No, zaraz zobaczymy, bo się nie znam, ale tam pisze, tu było wierch nad kamieniem, no a my nie są na wierchu nad kamieniem, tylko, bo wierch nad kamieniem to jest tamto, tak sądzę. A tutaj jest diabelski kamień, albo czarci kamień. Tam jest jakaś ścieżka na dole, ale dość daleko na dole. Obiekt chroniony. Matecznik Puszczy Karpackiej. Nie wiem, jak tu się idzie dalej. <laughs> Krzyżackiego. Jakieś takie skałki, ale nie widać tych przepasistościów. Tutaj, może z tej strony, no tu widać. No, no. Nawet tutaj flaga, ciekawe, czy to cały czas powiewa, czy tylko przy święcie. Teraz się połóż i wyjrzyj tam.
No. Kombinujcie dalej. Stamtąd może będziemy to widzieć, nie?
No, stamtąd powinno to być widać, nie? Wierch nad kamieniem. Spróbuję tu gdzieś znaleźć takie miejsce, żeby było widać ten diabelski kamień, ale mi się nie udaje. Nic.
Ale jak tam jest pasmo
Hala Średnia, no a to musi być Nowy Sącz, nie? To miasto, co tam jest w dole. Bo co by to miało być za miasto? To musi być Nowy Sącz. A tam to jest Beskid Wyspowy, no ta najwyższe, chociaż cholera wie, gdzie, czy tam widać. Chociaż nie, Mogielica jest tam bardziej na wschód, nie? Hala Średnia.
Znaczy długo, no tam za jakiś czas.
No, poszedł żech tam jeszcze rŏz szukać tych kamoli, ale to znaczy widoku na te kamole, ale żech nic nie wypatrzył. Hala Baranowska to się nazywa.
Tu idzie ta ścieżka, to może rzeczywiście lepiej tu, bo tu przejdziemy przez jedna polana.
Ale tam nie ma tu.
No, trzeba zejść troszkę na dół.
Hala Pisana. Na razie widoku, na co liczymy, w stronę Tatr nie ma, ale miałem nadzieję na jakiś widok w kierunku Tatr z Hali Pisanej, ale coś nadzieja zawiodła.
Według tej mojej mapy to możemy tu dojść do tej drogi.
Tak, tak, do tego skrótu i do tego zielonego potem, nie? No, no, ale to tu walimy, bo tam jeszcze są dwie polany po drodze, a tam to by my cały czas w lesie już szli. Chyba. Po pobycie na Hali Pisanej odczuwaliśmy mały niedosyt, bo nie było widać Tatr, ale tu jest dostępno z takich jakichś małych łączek, halek przy żółtym szlaku, bo już my się teraz przenieśli na żółty szlak. GSB już został w tyle. I niebieskie góry, jak to takie pod słońce oglądane, ale to słońce nie jest aż takie rażące. Fajnie. Idziemy razem ze szlakiem narciarskim. Tam to są te nasze zdobycze wcześniejsze. A tam widać Tatry.
Chyba jedno z ostatnich takich bardziej widokowych miejsc według mapy. To się nazywa Hala Szałasy Jastrzębskie. Jastrzębskie. Nie wiem, bo jakoś nie widać szałasów, no ale może kiedyś były. To tam jeszcze kawałek dalej. Taterki za chwilę się powinny znowu pojawić. Ale już jest ich coraz mniej. Bo te niższe górki i drzewa już je tam jakoś przysłaniają. A to, co tu widać na wprost, to jest Radziejowa i wieża na Radziejowej. Takie fajne widoczki. Szukamy jakiegoś miejsca do odpoczynku. Tatry tam przed nami znowu się pojawiają. Ładnie. Więc co prawda trochę to nie ma tej widoczności takiej. Idziemy szlakiem, czy idziemy byle jak? Chyba nie. Coś mi się wydaje, że to już chyba jedno z ostatnich spojrzeń na Tatry. Już my są za nisko. Te górki wcześniejsze je zasłonią za chwilę. A my dalej żółtym szlakiem, ale szukamy tu gdzieś jakiegoś odejścia do zielonego, takiego gminnego szlaku do Łomnicy Zdroju.
Jarzębaki. Taka dzielnica, nie wiem czego, Łomnicy. Albo tego, co jest po drugiej stronie, z widokiem na Tatry i z kapliczką. I teraz pytanie, jak stąd dojść na dół. Tam jest jakaś linia. No, to
Jakaś droga rowerowa. To by pasowało z tym, co tu jest na mapie.
fajne widoki mają takie Jarzębaki. Po takim beznadziejnym fragmencie bez szlaku żeśmy poszukiwali zejścia, skrótu z szlaku żółtego do drogi rowerowej, bo nie chciało nam się iść tą drogą rowerową. Tu jest taki gminny szlak zielony, ale ten skrót no pewnie trochę nas drogę skrócił, ale czas wydłużył <laughs> niewątpliwie. Po jakimś takim bagnie, zaroślach, chaszczach. I to stromo w dół trzeba się było zsuwać powolutku. No ale teraz już znowu jesteśmy na ubitej drodze i już dochodzimy do Łomnicy Zdroju.